W kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj zrobimy kilka Dzisiaj zrobimy kilka gierek postacią Bibi, którą zdobyliśmy, którą zdobyliśmy ze skrzynki, co zobaczyliście na poprzednim odcinku. A jeżeli nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, to, za, to zapraszam do obejrzenia. A teraz zaczniemy grać. W ogóle jeszcze za, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Jeszcze taka informacja, będę dawać po jednym odcinku na co dzień, lecz możliwe, że, że przez najbliższe pięć dni odcinków następnych nie będzie, ponieważ możliwe, że nie będę dał rady. A jeżeli będę dał radę, to będę nagrywać odcinki. Także zapraszam do zaglądania, czy nagrałem. O, już wielkie starcie. O, już tam się już biją. Dobra, to jest już wygrana. Zrobimy jeszcze z dwie albo y, trzy rundki i skończę na dzisiaj. Zapraszam w ogóle do oglądania za jakieś y, cztery lub pięć dni, ponieważ będzie wielki opening skrzynek. A niech to. W tej rundzie chyba się nie uda.
Przepraszam yy, za hałasy, które są co jakiś czas, ale to są auta, które przejeżdżają obok. Ponieważ prawdopodobnie zawsze będę na, nagrywać na polu, ponieważ jest najciszej. Jejku, co za bitwa to była teraz. No i została jeden gracz. O, Barley, to go łatwo pokonamy. I druga wygrana. Jeszcze jedna runda, tym jeszcze dwie rundy zrobimy. Tym razem te dwie rundy będą drugą postacią, którą też zdobyliśmy podczas poprzedniego odcinka, czyli Jackie. Jeżeli te dwie gry będą, jeżeli te dwie gry się udadzą, czyli że wygramy, to zrobię bonus i zagram jeszcze jedną grę krukiem. Tylko jeżeli teraz te dwie gry wygramy. Dobra, mamy już wielkie starcie, czyli ta gra będzie wygrana. Moim zdaniem. I wygrana. I zagramy jeszcze jedną grę.